Odwróciła mi Kamala ten, niechcąco przez przypadek. Zobaczcie, tu ja tu mam następnego grzyba pięknego. Ja mówiłam wam, że jak będą grzyby, to one będą tutaj na pewno. One będą na pewno tutaj. Ale jest przecudowne. Zobaczcie, dwa takie ładne maluszki białe. Dwa takie białe maluszki. A, dobra, i teraz... E, I teraz co? Muszę zajrzeć. Chwilę to trwało. Kamala! Chwilę to trwało. Jezu, ja wyglądam naprawdę jak bezdomna. No trudno. Chwilę to... No mówię, woreczek wyjęłam z domu. Miałam taką reklamóweczkę jednorazówkę, która chodzi ze mną na spacery, a wzięłam ją, wyjęłam i po prostu... A, no i do widzenia. No i do widzenia, słuchajcie. O. O, zobaczcie. No patrzcie, no a ja nie mam nic, żeby je tam zapakować. Ja będę zaraz stąd wychodzić, bo ja się zdenerwuję. W co ja mam te grzyby zebrać? No prawdziwek po prostu. No tu jest prawdziwek następny. Mm. Zaraz znowu Kamala przyjdzie, odwróci mi kamerę. A trudno. Bo nie było widać przez chwilę, to chyba nie umrę z tego powodu. O, ten ma miękki korzeń, ale to nic. I zobaczcie, i mam trzy takie grzyby. Mam trzy takie grzyby, normalnie na pół woreczka. Kamala, szukasz grzybów? Szukaj. Szukaj, dziecko, grzybów. Yy... No właśnie, i wracając do tematu, bo Jezu, no tak mnie zafascynowały te grzyby, ja zdecydowanie, wiecie co, wolę grzyby niż politykę, no ale, ale to jest tak, że mm, jak mówią fachowcy, jak się nie interesujesz polityką, to ta polityka się prędzej czy później zainteresuje tobą, no i no i tak jest, po prostu tak jest. To dzisiaj będę miała wykopane warzywa i jeszcze grzyby nazbierane, kurczę. Będzie super dzień po tym wczorajszym wariactwie z tą Eneą. No, ale ja mówię, że jeżeli komuś naprawdę... Tam jest Kamala, słuchajcie, jeżeli komuś... Muszę się przedrzeć jakoś przez gałęzie. Jeżeli komuś naprawdę, słuchajcie, przeszkadza widok wiatraków, no to mówię, to niech zobaczy. Ja naprawdę, ja byłam, słuchajcie, bo mówię tutaj u nas... Mm, to jest niedaleko, ja kiedyś wam o tym opowiadałam. To jest niedaleko. E, po niemieckiej stronie, ja mówię, ja co prawda nie mieszkam przy samej granicy, e, nie mieszkam przy samej granicy, nie mieszkam też w miejscowości, w której jest przejście graniczne, e, ale po niemieckiej stronie, ja mówię, to się chyba Jänschwalde nazywa, ta miejscowość, i tam przez to Jänschwalde nam tutaj, no bo w prostej linii, e, wiecie co, ja wam nawet pokażę coś.
Ja wam coś pokażę. Jak dobrze kojarzę, to tutaj to, to co tutaj widać, to. A, paluch mój tu się gdzieś wyłoni zaraz. O tu, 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 o tu. Nie, czekajcie. Nie tak. Tu jest, tu jest taka chmurka, nie? Widać. Nad drzewami. Bo nie pokażę wam paluchem, bo na powiększeniu... A, o tu, tu, o tu, nie, tu, nie, tu, o tu, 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 tu. E, tam jest elektrownia po niemieckiej stronie. To jest elektrownia, która jest zasilana właśnie tym węglem, który oni tam wydobywają i, e, i przez tą, i przez tą odkrywkę tam, to my mamy właśnie tutaj tak, że nam się po prostu cofnęły wszystkie te wody gruntowe, które były. Że my w tej chwili tutaj nie mamy, te, proszę zobaczyć, jakie, ja nie, no muszę wam to pokazać, jakie, jakie maślaczki piękne. Że my w tej chwili mamy problem po prostu z wodami tymi, tymi gruntowymi. A, o, zobaczcie, grzybek kolejny. Może nie będzie więcej, bo mi tak szkoda, kurczę, jak ja już tutaj jestem, a się okaże, że muszę, muszę, jak się ogarnę z tym wszystkim. Oj! <laughs> Chodź, rybko. E, jak się ogarnę z ogródkiem już, porobimy sobie tam, co mamy porobić, to ja sobie tak myślę, że wezmę kamalę i sobie przyjdę tutaj trochę na dłużej. Trochę na dłużej połażę sobie po prostu i a, połażę sobie i, i, i poszukam trochę grzybów, ale już tak wiecie, w las wejdę, nie tylko przy drodze, ale wejdę w las po prostu i sobie połażę tak po lesie. Yy, bo no mówię, no ja dzisiaj zrobiłam tylko taki szybki po prostu wypad. A chciałabym jeden dzień chociaż taki, mówię, ja będę, mówię, w czwartek w mieście, jak wrócę, nic już nie będę, z niczym się tam nie będę rozkładać w domu. No to ten, to sobie właśnie ten spróbuję ogarnąć. Ja mam kaptur na głowie, jak będę wracała, to mogę ten kaptur odpiąć i sobie te grzyby wrzucę do kaptura. Cześć! O, cześć! Ja mam chyba jeszcze telefon na powiększeniu. Muszę się zatrzymać i tak zaraz się okaże, że znowu jakiegoś grzyba tu znajdę. No a jak miałam na powiększeniu dużym i ten obraz się tak trzęsie mocno. No, także ja ten, ja wam mówię, że ja jestem e, e, pro-eko. Ja się absolutnie tego nie wstydzę. O, ja nie uważam, że jak to Kościół katolicki stwierdził, że ekologizm to jest po prostu grzech śmiertelny, czy tam jakoś tam ten pan Jędraszewski ma takie e, E, takie zacięcie właśnie do określania ludzi, do wyzywania od e, tęczowej zarazy. Ja, jak wiecie co, jak usłyszałam tęczowa zaraza, <laughs> jak usłyszałam tęczowa zaraza, to pierwsze co, to powiedziałam, że już większej zarazy niż czarna nie ma. I nie mam tutaj na myśli koloru skóry. I gdyby się ktoś oburzał mocno na to, co ja teraz mówię, bo ja się domyślam, że mogą się znaleźć tacy, no może, może akurat niekoniecznie na, na moim kanale, ale jest dużo ludzi takich, którzy e, jest dużo ludzi takich, którzy e, e, wyznają bardzo mocno przepis o obrazie uczuć religijnych, tylko to jest obraza uczuć religijnych tylko i wyłącznie katolików, bo żadne inne uczucia religijne tutaj nie wchodzą jakby. E, e, I ktoś, ktoś jeżeli się oburzy, nie, na, na, a, ktoś się oburzy na takie, e, na takie, na takie dziwadło właśnie jak, e, e, znaczy w imię takiego dziwadła jak obraza uczuć religijnych, to powiem Wam, że ja nie jestem osobą jakoś tam szczególnie wierzącą w tej chwili, nawet raczej, raczej jestem z osób niewierzących. Jestem przeciwniczką jakiejkolwiek religii, w tym religii rzymskokatolickiej. I powiem Wam tak, że mam do tego pełne prawo. A tutaj Wam zdradzę sekret, że ja byłam w zakonie kiedyś. Ja byłam w zakonie i dlatego ja widziałam ten bajzel od środka, bo tego się nie da inaczej określić. Ja widziałam ten bajzel od środka i po prostu e, <laughs> dzisiaj, e, no ja, ja młodym dziewczęciem byłam wtedy, ale powiem Wam, że jak zobaczyłam to, co się tam dzieje, to dzisiaj, będąc już dorosłą, dojrzałą osobą, mm, co ty robisz? Będąc dorosłą, dojrzałą osobą, ja powiem Wam tak, że nic tak skutecznie nie zabija wiary w Boga, jak pobyt w zakonie. Po prostu. Po prostu. I to jest tyle w temacie. Ja się napatrzyłam tam na takie rzeczy, że po prostu dla mnie, mi ta hipokryzja po prostu a, wyciekła, wyciekła wszystkimi, ja zawsze <laughs> mówię wszystkimi możliwymi otworami, tak? A, I nie, ja po prostu nie mam mojej zgody na to. Nie ma mojej zgody na to i żeby się paliło, waliło, po prostu ja nie zmienię zdania na temat tej instytucji. A... No i tyle.
<laughs> I, i, I wiecie co, i też jestem właśnie przeciwko, jestem też przeciwko jakby temu, co głosi Kościół, przeciwko dewastowaniu po prostu naszej planety, bo to, że ktoś gdzieś tam kiedyś napisał, mm, wiecie, argument taki, że Bóg istnieje, bo tak jest napisane, nie, to no sorry, Harry Potter też istnieje, bo tak jest napisane, nie, no to dla mnie to jest, to jest żaden argument. E, To po pierwsze, po drugie, mm, ale jej nos pracuje, ale jej nos pracuje. Po drugie, słuchajcie, e, ja zawsze sobie tak myślę, teraz jest wojna w Ukrainie, jest ten kryzys humanitarny w strefie Gazy. I ja się zastanawiam, słuchajcie, gdyby Bóg istniał, to przepraszam, on tego nie widzi? Co on teraz robi? Nie wiem, w golfa z Trumpem gra na polu golfowym w Wielkiej Brytanii? Czy ja nie wiem. Więc mówię, do mnie to nie przemawia, po prostu do mnie to nie przemawia. I ja nie wiem, czemu ja jeszcze idę w tą stronę, bo już powinnam wracać, ale niosę, słuchajcie, te grzybki, zobaczcie. Mam trzy grzybki, tak? Mam dowód po prostu, dowód koronny, trzy grzybki, wyrywane po chamsku z ziemi. Ja w ogóle naprawdę, słuchajcie, nie brałam pod uwagę tego, że ja przyjdę na grzyby. A, no. A powiem Wam jeszcze jedną rzecz właśnie odnośnie tej kopalni, że mówię, ja tam byłam, ja tam nie widziałam, ja mam, ja mam zdjęcia gdzieś, bo ja stałam tam na tym, na tym punkcie widokowym i sobie porobiłam zdjęcia i powiem Wam, że mm, e, mnie ten widok przeraził, mnie ten widok przeraził, bo to jest taki, wiecie co, widok, jak ktoś oglądał Mad Maxa, film z Melem Gibsonem. Patrzcie, co ona robi. <laughs> No co tam, ale ja się uśmiecham do ciebie, ja się nie śmieję z ciebie, rybko. Jak ktoś oglądał Mad Maxa, to jest taki film z Melem Gibsonem i to jest, tam jest taka futurystyczna, <laughs> idzie do lizawki. To jest, słuchajcie, taka futurystyczna e, przyszłość i, i to był właśnie taki klimat, tak? To, był ta, to, to, to po prostu to tak wyglądało, tak? Taki klimat księżycowy po prostu, gdzie jest rozgrzebana ziemia, po prostu wielkie taśmociągi, tam nie ma... Tam nie ma za wielu ludzi, bo nas tutaj szczuli tym, że jak przyjdzie kopalnia, wejdzie odkrywka, to wy będziecie mieli dużo pieniędzy, będziecie bogatą gminą, tylko problem polegał na tym, że moja gmina miała przestać istnieć w ogóle, nie?